Witajcie, z tej strony Jarol dwa K. Zebraliśmy się tutaj po to, żebym wam wytłumaczył, żeby nie hejtować w tym momencie Enlisted tak naprawdę, bo dzięki temu ta gra jeszcze bardziej straci. Jak wiemy, Enlisted wyszło dokładnie dzisiaj na Steamie. Eee, I co można tutaj powiedzieć? No, aktualnie ma oceny mieszane. Jak patrzyłem przy starcie, faktycznie były w większości negatywne. Na ten moment wydaje mi się, że gra nie, nie zasługuje na negatywne, na mieszane może. Wydaje mi się, że powinny być w większości pozytywne, ale nie lepsze. Coś tego typu. Tutaj mam procentowy rating. Powinien być gdzieś tutaj w okolicach takie, wydaje mi się, Enlisted jest takim gro, taką grą siedem na dziesięć, szczególnie że jest za darmo. Natomiast rozumiem, że tutaj jest płatna. osiemdziesiąt sześć złotych polskich. Polacy są jak zwykle dojeni na Steamie, ponieważ polska waluta była przeliczana, kiedy mieliśmy największą inflację tak naprawdę i od nas drożej jest tylko w euro albo w szwedzkich chyba franc-, frankach chyba, nie? Każdy inny kraj ma taniej. Natomiast kupując tutaj dostajemy jakiś tam pakiet. Pakiet zawiera tutaj, widzę, asalterów, e, jednego inżyniera dla Niemiec oraz dla, e, U S A, piętnaście medkitów, to w ogóle jest jakiś tutaj trochę żart. pięć wybuchowych paczek, pięćset golda, siedem dni premium, e, unikalny nickname Decorator. To ja może wam powiem, e, dlaczego nie hejtować, czyli odpowiem na to jakby pytanie z, od, z tytułu, czy z miniaturki, nie wiem jak to tam nazwałem. My na tym stracimy, ponieważ Steam jak najbardziej do promocji swoich tytułów bierze ilość, e, ilość ocen, jakość tych ocen. Niski Steam rating nie jest dobrą rzeczą. Ta gra nie zasługuje na tak niski rating, szczególnie, że tu wam może pokażę, jak to na początku wyglądało, od na przykład Mostly Negative. Ja też to widziałem, jak było Mostly Negative. Na Reddicie widzę, że ludzie też to bardzo mocno hejtują, że to jest jakiś żart, że dwadzieścia euro, a gra jest darmowa. Ja po części rozumiem Enlisted. Jak wiemy, nie gra w to wiele osób. Wydaje mi się, że z merge'em wiązali jakby wzrost graczy w samej grze i dzięki temu wzrost jakby zarobków. No, prawdopodobnie dużej ilości graczy to jakby nie zabrało. Mnie akurat to wciągnęło właśnie po tym merge'u, zacząłem więcej grać, mi się to spodobało. Natomiast nie wypełnili jakby swoich tam mini, minimum graczy, że tak to ujmę, nie? W War Thundera grają setki tysięcy osób, nie ma zbytnio konkurencji do War Thundera. World of Tanks dla mnie jest takim trochę żartem, dla większości też. E, też jest to trochę inny typ gry, więc War Thunder jakby nie ma konkurencji, tam na przykład te negatywne recenzje na Steamie za dużo nie zmieniły tak naprawdę i tak grają w to setki tysięcy osób dziennie. Natomiast w Enlisted gra bardzo mało osób i promocja, antypromocja, szczególnie, że tutaj widziałem, że ludzie specjalnie na początku, e, w opiniach, o właśnie, coś tego typu, że specjalnie kupił, wydał negatywną opinię i zwrócił. To w, jakby w algorytmie Steama jest tragiczne, po prostu to gra w ogóle tak spada w promocji, nie?
Dla nas graczy to jest bardzo zła rzecz, ponieważ dzięki temu twórcy zarobią jeszcze mniej potem, jak ta gra wyjdzie jakby w darmowej wersji na Steamie, bo ona będzie za darmo na Steamie, wystarczy poczekać. Nie wiem ile, ja obstawiam, że w tym roku prawdopodobnie zobaczymy tą grę już za darmo na Steamie. I w tamtym momencie, jak ta gra się zrobi za darmo, w wersji darmowej, no to Steam nie będzie już jej promował, ponieważ będzie miała negatywne opinie, masę zwrotów i po prostu to się nie będzie opłacało. Masa gier tak po prostu umarła dzięki temu. Nie mogę sobie teraz jakiegoś tu mega przykładu. O, Evolve chyba taka gra była kiedyś, zrobiła się free to play, ale już miała negatywne bardzo opinie i ona była dobrą grą, mi się fajnie w nią grało. To takiego nie, nie potw... Dobra, nieważne, co to była za gra, po prostu grajcie sobie na tym lancerze, tak jak ja sobie gram. Olejcie tą wersję Steamową na razie. Na dziewięćdziesiąt procent w mojej opinii, jak to wyjdzie na Steamie w pełnej wersji, będzie można sobie to konto przenieść. Tak jak jest to w War Thunderze rozwiązane, bo obstawiam, że w tą grę grają bardzo małe ilości osób. Serio, ja to liczę, jeżeli w ciągu całego dnia zagra dziesięć tysięcy osób, to ja bym powiedział, że to jest bardzo dobry stan, ale ja obstawiam, że dziennie parę tysięcy osób to maksymalnie zagrasz. Serio. Może konsole trochę inaczej to tam wygląda, ja mówię o samym pececie. Odcinki na YouTubie, najpopularniejszy YouTuber z Enlisted. Dobra, zrobiłem sobie kartę prywatną, mam tryb prywatny. Enlisted wpisałem, no i z racji, że jestem w Polsce, targetuje mi polskie filmiki, <laughs> czyli mnie. No fajnie, dobra, cieszę się, że jestem tutaj. Fajne filmiki poradnikowe, oczywiście sponsorowane są i tak dalej. Just gameplay. Czyli tu praktycznie jest tylko gameplay. Tu mamy cztery godziny temu, to tak średnio. Okej, pierwszy youtuber, co ma pięć tysięcy i to jest w mojej opinii największy youtuber z Enlisted i on ma pięć tysięcy po takim jeszcze clickbaitowym tytule, że Economy Change w Enlisted, czyli Silver teraz jest jakby, mniej płacimy, tego nie tłumaczyłem wcześniej, ale mniej płacimy za bronię, daily są nagrody wyższe w gotówce i tak dalej. Fajna zmiana, jak najbardziej dobry krok w dobrym kierunku, według mnie większość zmian w Enlisted jest bardzo dobra, ale dziwne decyzje są podejmowane, na przykład ogłaszanie wersji na Steam, potem robienie jej płatnej, ale rozumiem ich, dlaczego tak robią. Nawet na oficjalnym kanale, jak tutaj patrzę, trzydzieści siedem tysięcy i to dwa tygodnie temu i to taki wielki update, major update, dziesięć tysięcy, no tu akurat sześćdziesiąt, ale to jest na Steamie, to się bardziej klikało, New Era. To są największe liczby, jakikolwiek tytuł Enlisted jakby generuje razem z Quadro i z jakimiś tam innymi. Jest bardzo słabo, nie róbmy tego gorzej, mamy to za darmo, grajmy sobie za darmo, wyjdzie na Steamie za darmo, to wtedy sobie tam przejdziemy na Steama za darmo. Nie róbmy sobie takich negatywnych opinii, żeby tą grę jakby jeszcze bardziej pogrążyć. Chcemy, żeby jak najwięcej osób w tą grę grało. Sam gameplay jest cały czas ulepszany, on nie jest idealny, w mojej opinii aktualnie jest siedem na dziesięć. Ostatnie podwy-, podwyżki jakby zarobków gotówki albo obniżki wydawania bardzo na plus, cały czas te zmiany są w mojej opinii na plus. Oni są małym studiem.
Gdzieś widziałem na Reddicie, w ogóle to pisali, czekajcie, może znajdę. Znalazłem to, co chyba chciałem znaleźć, czyli Darkflow nie ma ogromnej armii programistów i niekończących się funduszy. Czy widzisz dużo Kio Foxów na naszych forach i subredditach? Kio Fox to jest jakby ludzie odpowiedzialni za marketing. Oni jakby nie mają wpływu na to, co się dzieje, jakby na przykład promocję na Steamie, w sensie, że będzie płatna. Oni tym nie zarządzają tak naprawdę, oni tylko jakby promują różne rzeczy. Filmiki tworzą na YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. Darkflow jest małe. Mają dwie gry. Pierwsza z nich jest już chyba martwa. Z tego co wiem, wyszła tylko na Steamie i liczba dwieście siedemdziesiąt osiem graczy aktualnie. To jest Battle Royale. Pozwala zapełnić, nie wiem jakie tam wielkie były lobby, ale tak naprawdę bardzo mało. Nawet obstawiam, że nawet dziesięć gier nie zapełnią. A wiecie, ludzie nie lubią czekać dwudziestu minut za nową grą tak naprawdę. Więc ta gra, bym powiedział, jest już martwa. No tu akurat według mnie były błędne decyzje Darkflow z tymi jakimiś odjechanymi skillami i tak dalej. Na początku było śmiesznie, ale potem poszli trochę złą drogą. Teraz widzę, że tutaj na tych screenach chyba powrócili, chyba że to są jakieś stare screeny, nie mam pojęcia. Kurde, może nagram z tej gry jakiś odcinek. Kiedy ja ostatnio grałem? Nawet nie piszę. Chcielibyście taki odcinek z Cuisine Royale? Dobra, ale mniejsza z tym. Po prostu Darkflow jest małe. Ich druga gra no to jest Enlisted i jakby cały sukces zależy im od Enlisted. Serio, jeżeli Enlisted nie zacznie zarabiać na siebie, to, to raczej padnie. Tak jak tutaj mówią, fundusze nie są nieskończone. Całość na razie jest sponsorowana przez War Thundera, który zarabia bardzo fajne hajsik im. Ludzie, bo ten filmik już jest za długi, miał być krótki, po prostu nie kupujcie tej gry na Steamie, nie wydawajcie negatywnej opinii. Dopiero może jak będzie to w wersji free to play, będziecie mogli wyrazić swoją opinię, ale na razie nie róbcie, nie kupujcie specjalnie, żeby wystawić opinię i ją zwrócić. Chyba że chcecie kupić i wystawić negatywną opinię, ale nie zwracajcie. Zwroty gier najgorzej wpływają na algorytm Steama i dzięki temu na premierę będzie jeszcze mniej graczy i Enlisted mogłoby umrzeć.